W równoległoboku ABCD kąt A jest mniejszy niż 90 stopni. Czyli mówimy o tym kącie, on jest mniejszy od 90, to jest kąt ostry. Poprowadzono wysokości DE i DF, gdzie E należy do AB i F należy do BC. Przez punkty E, B, F, D można poprowadzić okrąg. Spróbuj naszkicować sobie ten okrąg. Mniej więcej mamy naszkicowany okrąg przez te punkty. Wiedząc, że AB jest równe 21, zaznaczmy bok AB to 21, bok AD to 13, zatem tutaj mamy 13, ten bok tutaj BC też ma 13, DE jest równe 12. To nasza wysokość, ona jest równa 12. Oblicz promień tego okręgu. Jak powiązać ten okrąg z czworokątem EBFD? Tutaj z pewnością widzisz, że jest kąt prosty. Jeżeli kąt wpisany w okrąg jest kątem prostym, to musi on być oparty na pół okręgu. Zatem BD musi być średnicą tego okręgu. Tu jest środek S mojego okręgu, więc już zauważę, gdzie znajduje się promień tego okręgu. Jeszcze raz zauważ, kąt oparty na średnicy jest kątem prostym, dlatego tutaj musi być średnica tego okręgu. Aby wyznaczyć promień R, tutaj wystarczy, że w tym trójkącie wyznaczę długość EB. Jeżeli znajdę długość EB, zaznaczę ją jako Y, to będę mógł skorzystać z twierdzenia Pitagorasa 12 kwadrat plus y kwadrat będzie równe 2r do kwadratu. Więc żeby znaleźć promień, muszę najpierw znaleźć odcinek y, czyli odcinek EB.
Jak to zrobić? Zauważę, że tutaj AE to jest x, którego też nie mam, ale przecież widzę tutaj trójkąt prostokątny. Mam AD, mam DE, zatem w tym trójkącie prostokątnym mam dwa boki. Mogę śmiało policzyć trzeci bok z twierdzenia Pitagorasa. H kwadrat dodać x kwadrat jest równe b kwadrat. Zatem 12 kwadrat dodać x kwadrat to 13 do kwadratu. 144 dodać x kwadrat jest równe 169. Poprzenoszę na strony. X kwadrat równe 25. Pierwiastkuję. X jest równe 5. Mamy długość x. Zatem teraz jak wyliczyć y? Zauważ, cały bok A to przecież x plus y. Bok A ma 21, bok x wyliczyliśmy, zostaje y. Zatem y to 21 odjąć 5, inaczej mówiąc 16 jednostek. Mamy y. Wracamy do naszego twierdzenia Pitagorasa, czyli trójkąta DEB. W nim ułożyliśmy twierdzenie Pitagorasa z nadzieją, że wyliczymy promień R, pod warunkiem, że wyznaczymy y, a y właśnie wyznaczyliśmy. Zatem teraz naszego twierdzenia Pitagorasa. 12 do kwadratu 144, dodać nasz y to 16 kwadrat, a 16 kwadrat to 256, 4r kwadrat. Zatem 4r kwadrat to 400. Obie strony dzielę przez 4, r kwadrat równe 100. Pierwiastkujemy, r to promień, zatem r ma długość, więc musi być r dodatnie, dokładnie 10 jednostek. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.